Jagoda zgubiła flet.
Nie no, to jest wspaniały prezent, szczerze, bo marzyłam o...
Are you ready?
Nie umiem grać na akordeonie.
To jest wspaniałe, to jest właśnie content. Nie jakiś tam Freezy Wersow, to jest właśnie content.
Kochani, trwają właśnie pierwsze próby przed dzisiejszym występem zespołu Perfekcyjna Harmonia na ślubie w Malanowie. Na razie trenuje Oliwia, a za chwilę spotkamy się z całą ekipą WAZA na próbę całego zespołu i nagrywanie. Do zobaczenia. Zobaczmy, co słychać u Dobrusi. Cześć.
Robimy teraz oczy. Nakładamy cień niezawodną paletką z Daso. Daso Beauty. No i co? Robimy sobie bazę i zaraz będziemy malować kreseczkę i oczko będzie pięknie zrobione.
W jaki efekt końcowy celujemy dzisiaj?
Glamour, rozświetlone oko, ładna cera, ładny róż.
Dobrze, więc teraz zrobimy przed i potem po. A tu jeszcze zwrócę uwagę na perfekcyjne, profesjonalne lampy, oświetlenie tutaj. A krzesło jakie fajne, no.
O, dzień dobry, zawsze chciałam tego spróbować. Ogólnie zawsze chciałam być youtuberką.
YouTuberką, tak.
Jak miałam 5 lat, nagrałam poradnik, jak zrobić pierogi. Może go kiedyś wstawię.
Tak. Klej. Tak, teraz nakładamy tynk.
Klej, taki super glue, nie wiem, czy kojarzycie?
Tak, tak.
I później makijaż trzyma się tak 1,5 tygodnia. <laughs>
Tak, możecie opykać dwie imprezy, jak macie co tydzień.
Tak, ja mam za 2 tygodnie akurat, to może przetrwam.
Kochani, zapraszamy na dzień z zespołem Perfekcyjna Harmonia. Właśnie jedziemy na nagrywanie utworów zespołu. Jedziemy do Opatówka, ale najbardziej zaskakująca rzecz, która się wydarzyła, wydarzyła się wczoraj. Nie wiem, czy jesteście w stanie sobie to wyobrazić, ale Jagoda zgubiła flet. To jest smutne, tak. Jagoda zgubiła flet, prawdopodobnie w pociągu, a dzisiaj grają na ślubie, więc niesamowita sytuacja. Czy ktoś widział flecika? Czy ktoś wie, gdzie jest flet?
No dobra, to znajdujemy się dzisiaj w Opatówku i będziemy nagrywać nasz repertuar zespołu Perfect Harmony.
Co dostałeś?
Miałam urodziny i dostałam bardzo fajny prezent i mam pewne domysły, co to może być. Nie wiem, czy to są talerze z Bolesławca? Nie mam jeszcze talerzy z Bolesławca. Ale pytanie, co za wzór? Nie no, to jest wspaniały prezent, szczerze, bo marzyłam o powiększeniu mojej kolekcji jeszcze. Jaki piękny! Przepiękny, patrzcie, jaki piękny kwiat. Drugi jest też taki, do kompletu, do kompleciku. Dobra, zobaczymy, bo tam jest jeszcze coś. Albo są to kubki, albo jest to wazon. Tak obstawiam. Albo No to by miało sens. Jest tu przede wszystkim jeszcze czekolada. Pawełek.
Tak jest. I nawet nie wiem, czy nie widziałam w kartuzach jakichś podobnych, czy nie, czy to jest troszkę inny.
Teraz jak wiadomo, najważniejsze, żeby tego nie zgubić. Opowiedz jak...
Popłaczę się zaraz. Zgubiłam wczoraj flet i to jest ogólnie dość przykra historia, bo po prostu miałam bardzo dużo rzeczy ze sobą i flet położyłam tak z boku, po prostu żeby mi się to wszystko zmieściło, żeby nikomu to nie wadziło. No i zapomniałam o tym. A dzisiaj w Białymstoku rano chyba jak przeszukiwali ten pociąg, to na stronie Intercity pokazało się, że w Białymstoku właśnie w tej relacji, tylko w drugą stronę, znaleźli artykuły muzyczne. Jest to w systemie. Paweł, jaka jest szansa, że dwóch muzyków w jednym pociągu zgubiło instrumenty? No raczej...
Na pewno jest większa niż zero, więc jest to możliwe.
Miny pań w Galerii Wrocławia, kiedy przyszłam i zaczęłam pytać, czy nie zostawił ktoś przypadkiem fletu, albo czy nie znaleziono jakiegoś fletu, były po prostu wczoraj bezcenne.
W ogóle wczorajszy dzień był jakiś taki pechowy, bo najpierw zgubiłam flet, potem okazało się, że z tego stresu nie opłaciłam biletu na następny pociąg i złapał mnie <laughs> konduktor.
Dostałeś mandat?
Opłata w ogóle miała być 300 zł, a mój bilet kosztował 6 zł. No i on do mnie, no to 106 zł. No to mówię, o. Po czym patrzę, na terminalu jest 6 zł. I on po prostu chyba tak udawał przed innymi pasażerami, że jest taki ostry. <sighs> Także po prostu jeden wielki pech był wczoraj.
Tu robisz herce, jakie cię interesują, dolny, górny, a tutaj je odejmujesz albo dodajesz. Więc to nie jest...
Rozumiem.
Ja nie wzięłam.
Jeden robi, trzech patrzy.
Ty w ogrodzie się przechadzasz, któraś życie dała słowu. Ave Maria, Ave Maria, Maria, że miłość twa przeminie, świat zmienia się, a moja wiara trwa. Rozkażesz mrok, gdy smutek czuję w sercu. Bartek Muzykolowy. Proszę mnie, gdy boję się, gdy wokół mrok. Bądź światłem, bądź nadzieją Twych. Tak bardzo chcę w ramionach skryć się Twych.
Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me, cały jestem Twój, aż na wieki. Are you ready? D-moll, A-dur septymowy i G-moll. Trzy akordy.
Odwrotnie kolejność. No. Odwrotnie.
Czerwone jagody wpadają do wody, powiadają ludzie, że nie mam urody. Urodo, urodo, żebym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała.
Nie umiem grać na akordeonie!
Z nad oceanów do mnie wołasz, gdzie każdy krok niepewny jest.
Chciałabym powiedzieć, że na Wielkiej Krokwie jest tak, że jak zjeżdżasz tą kolejką w dół, to jest tam pan w takiej budce i każe ci pomachać i zrobić ci zdjęcie. Dzisiaj właśnie takim panem jest Adam, ponieważ on wyjdzie z kościoła, zapyta się parę młodej, czy chcą zdjęcia natychmiastowe. Pomyślcie o tym, czy byście chcieli takiego dodatkowego fotografa od razu z zespołem muzycznym i z makijażystką, i z kamerzystą. Od razu zdjęcia, wszystko naraz, już 3 sekundy po ślubie. Jakby super, super pomysł, bo ludzie od razu chcą mieć zdjęcia. Nie chce im się czekać 3 miesiące na zdjęcia.
Siemanko widzowie, jesteśmy 15 minut przed rozpoczęciem ślubu. Myślę, że mogę określić się jako wedding content creator, czyli po polsku ślubny twórca treści. Zapowiada się przepiękna uroczystość.
Ty, co nie zwątpiłaś nigdy w słowo Ojca Stworzyciela, pokonałaś Ojca kłamstwa.
Izabelo i Adamie, czy chcecie dobrowolnie, bez żadnego przymusu, zawrzeć związek małżeński?
Ja, Izabela, biorę Ciebie, Adamie, za męża.
Blisko mnie, a tęsknię za duchem Twym. Kocham kroki Twe i wiem, jak pukasz do drzwi. Przychodzisz jak ciepły wiatr. Zmienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie,
No, ja czuję, że super poszło. Nie, no zawsze śluby to jest dużo przygód, jakichś emocji, ale myślę, że wyszło super. Oddaję mikrofon osobie, która wczoraj zgubiła flet.
To nie jest śmieszne, to jest bardzo smutne. Nie, poważnie, bardzo to przeżyłam. Mam nadzieję, że faktycznie ten flet, który, znaczy ten artykuł muzyczny, który został znaleziony dzisiaj w Białymstoku, to jest właśnie mój flet.
Babeczka.
A kto piekł? Oliwia czy pani Alicja?
Oczywiście, że pani Alicja. I to pewnie w jakieś 15 minut. Możemy zrobić konkurs mam. O, to będzie następny odcinek.
Tak, następnym razem zapraszamy nasze mamy i angażujemy je w wielką rywalizację. Jakie będą konkurencje, Oliwia? Bo ja nie mam pomysłu.
Kulinarna. Na szybkie ogarnięcie kleju i farbek do szkoły.
Kto zrobi najwięcej jedzenia w jak najkrótszym czasie? Na przykład damy 30 minut i po prostu trzeba zrobić jak najwięcej jedzenia, którym się jak najwięcej ludzi będzie w stanie najeść.
No, więcej ilość, tak. No i myślę, że jeszcze taka konkurencja ogarnięcia na przykład bałaganu w kuchni.
O, to jest bardzo dobra konkurencja, myślę. Myślę, że też zakupy na Vinted, jak najtaniej, jak najwięcej.
Chciałabym ocenić fotel. Fotel uważam za zajebiście wygodny. Piękne wykończenie, złote detale, po prostu taki. A jak znalazłam się w Perfect Harmony? Powiedzieli mi śpiewaj, a ja powiedziałam dobra. I tak to się zaczęło. I tak zostałam. Czasem też gram na wiolonczeli, ale nie chcę nikogo wygryzać, także tylko śpiewam. A, jako nowy członek wazy. Nie wiem jeszcze, bo nie wiem, na czym polega waza, ale myślę, że będzie sympatycznie.
Jak to nie wiesz, na czym polega waza, skoro oglądałaś wszystkie odcinki od początku do końca?
Oglądałam, nadrobiłam, nie, może nie wszystkie, ale większość nadrobiłam. Widziałam no to takie zwiedzanie tego opuszczonego domu, to widziałam całe akurat. Filmik z gór też już widziałam cały. Przecież wyglądasz bardzo dobrze. Nie wiem, czego ty chcesz od siebie, kobieto.
Fajne masz w ogóle tło, że masz tutaj z tyłu jasne tło.
Nie no, dzisiaj Marysia dołączyłaś do ekipy, nie? I z tej perspektywy to wyglądało tak dość stromo, nie? Dobra, biegam.
Też warto zauważyć, że do Brusi się łatwiej wchodziło właśnie jak miała do czego gadać i do kogo gadać. Jak gadała tak sobie przez całą trasę, to od razu jakoś wchodziła, nie narzekała.
Czyli to była po prostu taki rodzaj motywacji, tak? Po prostu.
Nie, no dlaczego? Ja chcę tatryńskie.
Dobrusiu, a jaką rolę pełniła muzyka w twoim wchodzeniu w górach?
Nie słuchałam muzyki.
Ale śpiewałaś.
Tak, bardzo, to bardzo ważną. Anielski orszak niech swą duszę przyjmie.
ASMR kamień.
Mam mikrofon, robię ASMR kamieni.
Ogólnie ja bym chciała zostać kiedyś taterniczką i pracować jako ratownictwo TOPR.
Jako ratownictwo top. Dobrysia nie chciała być ratowniczką, ona chciała być całym ratownictwem. Wow. Proszę Państwa, to jest cudowne. To jest wspaniałe. To jest właśnie content. Nie jakiś tam free versow. To jest właśnie content. Ale sarenka. Oddaję mikrofon dalej. A propos, w tym tygodniu właśnie będę prowadziła zajęcia pseudotaneczne, także tak będą wyglądały właśnie moje zajęcia. Dokładnie tak. Brawo! Brawo!
Ale dużo wyświetleń już ma tam ten film w ogóle.
Krytyk muzyczny ja. Będę teraz słuchać piosenkę. Jaką? Z matmy matura. Nie umiem czytać, ale jestem dobrym krytykiem.
Imperator.
Z matmy matura, będzie się uczyć ze mną, piękna jej figura.
Paweł, to ty to śpiewasz?
Tak.
Czerwone, tak jak konfitura. Ziomuś, dawaj więcej tego autotuna.
<laughs>
Zastanawiamy się, o kim on tę piosenkę w ogóle pisał.
Też mnie to zastanawia, kto był inspiracją? Wyczuwam tu pewne inspiracje. <laughs>
Będzie się uczyć ze mną, piękna jej figura.
Jaka jest ta jej figura?
Właśnie, jaka to jest ta piękna figura? Sześcian. Kobieta sześcian.
Nikt nie będzie za ciebie rozwiązywał, twój stary ściągi poukrywał. Pokażę ci, co to stosunek długości okręgu do średnicy. Jaka piękna, ma usta czerwone, tak jak konfitura.
Czerwone, tak jak konfitura.
Ziomuś, dawaj więcej tego autotuna. Oj, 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 oj.
Moi drodzy, po wysłuchaniu tego jakże inspirującego utworu, mogę stwierdzić, że podmiot liryczny mówi o jakiejś kobiecie.
I nie jest to jego żona.
To pytanie, kim jest podmiot liryczny? Kto wie, może ktoś ma hot żonę, która jest sześcianem.
Ale myślę, że jego żona nie jest już jego uczennicą, więc to jest zastanawiające.
No, mogłoby być to lekko kontrowersyjne, jeżeli jego żona byłaby jego uczennicą. Podmiotu lirycznego, oczywiście ja nie mówię tutaj o Pawle.
Ale jest to również kontrowersyjne, jeżeli jego żona nie jest jego uczennicą.
Dokładnie tak.
Wydaje mi się, że jego żona jest teraz kulą, a nie sześcianem.
Rozumiem, że jesteśmy na etapie rozważania właśnie, kto jaką figurą jest. Mogę powiedzieć tyle. Wyobraźcie to sobie. Macie maturę z matematyki, ale leżycie sobie na jakiejś plaży na Majorce. Tutaj leżaczek, kamienie, szum fal.
Ktoś wam przynosi drineczka i podręcznik z matematyki i każe rozwiązywać logarytmy. Cudownie. Myślę, że takie przygotowania do matury są nam potrzebne.
Czyli to ty byłaś tą uczennicą?
Ale skąd taka sugestia?
No jeżeli jesteś taka zadowolona tutaj.
Ja tylko chciałam zwrócić uwagę, że to jest po prostu piosenka, którą można wykorzystać dualnie. Można ją wykorzystać jako piosenkę, która może symbolizować relaks, może symbolizować jakieś...
Tłumaczy się teraz.
Może ona symbolizować relaks, odpoczynek, jakieś po prostu, wiecie, przyjemne wakacje. Ale jednocześnie mamy ten element pracy, mamy ten element tego, że trzeba coś policzyć, ale pamiętajcie, zawsze liczcie na siebie. Dziękuję.